Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
Zachęcam Państwa oczywiście do zajrzenia na nasze portale internetowe. Tam wiele ważnych informacji dotyczących nadchodzących wyborów publikujemy. Między innymi o wyborach dzisiaj też rozmawiać będziemy z naszym gościem. Naszym gościem jest poseł na Sejm R P, pan Mariusz Trepka. Dzień dobry, panie pośle, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy Radio Fiat.
Dzisiaj w kalendarzu jest Światowy Dzień Poczty, Znaczka Pocztowego i Międzynarodowy Dzień Pisania Listów. Pan pisze czasem jeszcze listy, czy nie? Czy tylko pisma urzędowe?
No już w tej chwili, w tej chwili nie, bardziej pisma urzędowe, es em esy.
Technika poszła naprzód, prawda? Wszystko się, wszystko się rozwija niestety.
Tak, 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 tak.
Ale może znaczki pan zbierał, panie pośle, kiedyś?
E, chciałbym natomiast w tej chwili e, zaczynam zbierać dla moich wnuczek.
Mhm.
E, I myślę, że to będzie dla nich no, bardzo, bardzo cenna pamiątka, jak dorosną.
Panie pośle, teraz porozmawiamy już o ym, ym, rzeczach, którymi się pan na co dzień też zajmuje. W sobotę w Myszkowie miało miejsce takie wydarzenie, czyli przekazanie kwoty, sporej kwoty, dwadzieścia dziewięć milionów czterysta tysięcy złotych na rozwój strefy przemysłowej miasta. Jak to wygląda w tej chwili, panie pośle, jeśli chodzi o przemysł w Myszkowie? Czy ta strefa inwestycyjna działa i ma się dobrze? Czy te pieniądze pozwolą na rozwój tej strefy? Jak to wygląda?
E, tak, panie redaktorze, szanowni państwo, e, strefa bardzo jest potrzebna, to jest po pierwsze. E, Pierwszą strefę uruchomiliśmy, kiedy byłem wicestarostą w starostwie powiatowym w Myszkowie i ta pierwsza część strefy, można powiedzieć, została już zagospodarowana i były potrzebne następne inwestycje i następny teren, który pozwoliłby zachęcić przedsiębiorców, różne firmy do tego, żeby zainwestowały do Myszkowa. Bo chcę Państwu powiedzieć, że Myszków był miastem przemysłowym, ale dzika reprywatyzacja, prywatyzacja doprowadziła do tego, że z tego przemysłu, który był w Myszkowie, no praktycznie on przestał istnieć, bo, bo mieliśmy Myszkowską Fabrykę Naczyń Emaliowanych, w której no, przepracowałem ponad siedemnaście lat. Była huta, była, był Wartex, tak zwana wełnianka, była papiernia. W tej chwili papiernia się odradza i, i tam produkcja, można powiedzieć, wznowiona została i, i funkcjonuje. Natomiast te pozostałe zakłady zostały praktycznie tylko jakieś budynki i już tej produkcji, która była wcześniej, nie ma. I ta strefa, którą w tej chwili starostwo powiatowe będzie przygotowywało, będzie służyła ku temu, aby były nowe miejsca pracy, żeby mogli przedsiębiorcy zainwestować i pobudować nowe zakłady, bo ta, na tej wcześniejszej strefie jest już kilka firm, które funkcjonuje i daje miejsca pracy mieszkańcom Myszkowa i nie tylko. I tutaj te środki zostaną wykorzystane do tego, żeby przygotować dla potencjalnych klientów właśnie te, te pola następne, które są koło Myszkowa. Także to, to myślę, że, że będziemy zachęcać przedsiębiorców i firmy do tego, żeby lokowały swoje zakłady w Myszkowie właśnie w tej strefie i będę się z tego cieszył bardzo.
Mhm. A dokładnie, a dokładnie, panie pośle, które to są tereny?
To są tak zwane pola będuskie, które znajdują się jadąc od centrum Myszkowa w kierunku Siewierza po prawej stronie i to jest piękny, duży teren, który, który w posiadaniu jest Starostwa Powiatowego w Myszkowie.
Mhm. Te dwadzieścia dziewięć, prawie trzydzieści milionów złotych posłuży na rozszerzenie tej strefy. Czy jest taka mm, szansa, że ten przemysł w Myszkowie w takiej skali uda się odbudować, jak on funkcjonował jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych, czy nie?
No w takiej skali na pewno nie, ale myślę, że te, te nowe firmy, które powstaną, będą też dawały taki impuls do tego, żeby Myszków zaczął się z powrotem rozwijać.
Mhm.
I to, i to ma ku temu służyć i, i w tym kierunku idziemy i rząd Prawa i Sprawiedliwości wspiera właśnie takie, takie inicjatywy i dobra współpraca rządu i samorządu powoduje to, że, że po prostu zachęca się, bo pan premier Mateusz Morawiecki powiedział, że, że chce doprowadzić do tego, żeby Polska była jedną wielką strefą, gdzie będziemy zachęcać i firmy polskie, i zagraniczne do tego, żeby w Polsce inwestowały, lokowały swoje zakłady i tak się dzieje i widzimy, co jest. Dzięki temu w Polsce w tej chwili mamy bezrobocie na poziomie średnio, na poziomie pięciu procent i to świadczy o tym, że w Polsce warto mieszkać, warto pracować i Polska zaczyna się rozwijać. Nie tylko w dużych miastach, ale i małe miejscowości też pięknieją i, i, i temu służy właśnie polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. Zresztą można sobie spojrzeć, skoro Myszków już rozwija strefę inwestycyjną, jest jeszcze jedna taka strefa duża inwestycyjna koło Częstochowy w Radomsku, czyli zupełnie z drugiej strony, tam w kierunku y, Łodzi. Panie pośle, wspomniał pan o współpracy y, strony rządowej z samorządami. Y, Między innymi takim pomostem jest program Polski Ład, który jest już po raz kolejny, kolejna edycja właściwie się będzie rozpoczynać. Jak pan do tej pory oceni, panie pośle, te inwestycje z projektu Polski Ład, jeśli chodzi o wykorzystanie tych pieniędzy przez samorządy?
Panie redaktorze i szanowni państwo, dzięki tym inwestycjom właśnie te małe miejscowości i te samorządy mogą wykonywać zadania, których no, nigdy w życiu by wcześniej nie wykonały, bo to jest dofinansowanie nawet w ponad dziewięćdziesięciu procentach wartości poszczególnych zadań i, i przykładowo wodociągi, które były już w mojej gminie, były, no, można powiedzieć, w stanie bardzo złym. W tej chwili gmina dzięki właśnie środkom z Polskiego Ładu mogła przeprowadzić remonty tych wodociągów, ale i wiele innych zadań, które wykonują gminy tu z naszego okręgu częstochowskiego, dzięki właśnie środkom, które wspierają te zadania, które wnioskują na, na, do, do, do rządu, do, o to, żeby po prostu mogli to, te zadania zrobić i, i rząd wspiera te zadania. I Polski Ład ku temu służy właśnie i w tej chwili została rozstrzygnięta ósma edycja i myślę, że to będzie z korzyścią przede wszystkim dla mieszkańców tych naszych małych ojczyzn, jakim są gminy, powiaty i, i to służy przede wszystkim, przede wszystkim mieszkańcom. I z tego ja się bardzo cieszę, że taki program powstał i, i wspiera, bo takich środków samorządy, z którymi rozmawiam i, i przedstawiciele samorządów, no do, do tej pory nie było. Nasi poprzednicy takich programów nie uruchamiali i samorządy w tej chwili z tego korzystają i się cieszą.
Mhm, no właśnie. Panie pośle, a gdzie szukać informacji o kolejnych edycjach Polskiego Ładu? Czy na stronach rządowych oczywiście takie informacje się znajdują, tak?
Na, tak, na stronach rządowych gov kropka p l i tam jest Polski Ład, ósma edycja w tej chwili jest pełen wykaz, jakie środki do jakich gmin zostały skierowane, jakie otrzymają na poszczególne zadania.
Mhm. Za chwilę porozmawiamy o tym, co przed nami, a przed nami oczywiście kampania wyborcza, która powolutku zmierza do finiszu i przed nami oczywiście wybory, wybory połączone z referendum, ale o tym za chwilkę będziemy rozmawiali z naszym gościem. Przypomnę, poseł na Sejm R P, pan Mariusz Trepka, dzisiaj jest gościem Poranka Radia Fiat. Wracamy do rozmowy za dwie i pół minuty.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
Poseł na Sejm R P, pan Mariusz Trepka, dzisiaj jest naszym gościem. Panie pośle, kampania...
Witam powtórnie.
Witam, panie pośle, ponownie. Kampania się toczy. Zbliżamy się właściwie do końca już kampanii wyborczej. Gdyby pan miał ocenić, panie pośle, postępowania i, i pana partii, i innych partii w tej kampanii, to ta kampania jest łagodna, agresywna, uczciwa, nieuczciwa. Jak to wygląda?
Powiem tak, my jako Prawo i Sprawiedliwość prowadzimy kampanię konkretów. Przedstawiliśmy program, mamy program, idziemy z programem i osiem lat rządów pokazały, że to, co mówimy w kampanii, później realizujemy. I kwestia wyborców, czy nam zaufają, mam nadzieję, że to zaufanie będzie, bo my dotrzymaliśmy słowa. Przez ostatnie osiem lat każdą przedstawiony program, każdą rzecz, którą, o której mówiliśmy, realizowaliśmy. Tam drobne potknięcia zawsze mogły się zdarzyć lub opóźnienia, ale idziemy do przodu i realizujemy to, co zapowiadamy. Natomiast wśród opozycji w zasadzie jest tylko jeden przekaz, że odsunąć PiS od władzy. To taki jest program w zasadzie te, tych niektórych partii opozycyjnych. Nie będę wymieniał, ale myślę, że radiosłuchacze Radia Fiat wiedzą, o których ugrupowaniach mówią i, i, i nie przedstawiają nic. I, i tu chcę powiedzieć jedno, że y, mm, rozsądek Polaków doprowadzi do tego, że będziemy rządzić trzecią kadencję, bo tak naprawdę wszystkie te ugrupowania, które mówią, że to, co jest dane, nie zostanie odebrane, to tak jakbym powiedział i słyszał w którymś momencie, czy to ówczesnego premiera Tuska, że nie będzie żadnego podwyższenia wieku emerytalnego, po czym po, po, po niespełna roku ten wiek podnieśli emerytalny, a myśmy go z powrotem obniżyli. I wiele takich przykładów jest. Ja się aż boję, co, co będzie z polskimi rodzinami, jak nie daj Boże opozycja by doszła do, do władzy, bo mówią, że też tego programu Rodzina osiemset plus od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego na pewno nie, nie zaniechają i, i będzie kontynuowany. To, to jest tak jak właśnie z tym wiekiem emerytalnym, kiedy mówili, że nie podwyższą, a podwyższyli. I tu w tym przypadku może być taka sytuacja, że mówią, że nie będą zabierać, a jak dojdą do władzy, zabiorą.
Panie pośle, gdyby pan miał tak, no już nie będziemy sięgać osiem lat do tyłu, ale cztery lata, czyli tą ostatnią kadencję rządów Prawa i Sprawiedliwości, gdyby pan miał y, jakieś dwa, trzy programy dobrze zrealizowane, z których pan jest dumny wymienić, to na co by pan wskazał?
Na co bym wskazał? Przede wszystkim ostatnie cztery lata to, panie redaktorze, szanowni państwo, radiosłuchacze, to trzy lata to jest, było zarządzanie kryzysem tak naprawdę. I, i, i decyzję, którą podjął polski rząd i, i Sejm, w którym brałem udział i głosowałem za tymi różnymi tarczami, które wspierały miejsca pracy, żeby uratować miejsca pracy. Dzięki temu w tej chwili firmy prosperują.
A była duża obawa w tamtym czasie, kiedy wybuchł COVID, że po prostu mogą być te zakłady zamykane i, i pracownicy pójdą na bezrobocie. Myśmy to uratowali i to są potężne środki, które wtedy zostały przeznaczone właśnie na wsparcie dla przedsiębiorstw, żeby nie zwalniali pracowników, żeby kontynuowali swoją produkcję. Ja przypomnę, że to jest ponad dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych na te różne tarcze zostało przeznaczonych środków budżetowych i, i dzięki temu w tej chwili kowida nie ma. Później wojna na Ukrainie, to co się wydarzyło, Ruscy napadli i tutaj też tu jest wielkie podziękowanie dla całego społeczeństwa polskiego, dla Polek i Polaków za to, że otwarte serca i, i pomoc dla Ukrainek i dzieci z Ukrainy, którzy, dla uchodźców, którzy uciekali przed wojną i znaleźli u nas schronienie. I, i to jest przykład, jak Polska jest krajem gościnnym i pomagającym różnym narodowościom w przypadku zagrożenia i, i takiej sytuacji, jak jest na Ukrainie. I tu uważam, że to jest te ostatnie trzy lata właśnie, to, to gdyby nie było tych kryzysów, które były, no to kontynuacja wszystkich programów, które, które są i, i dalej je kontynuujemy, to, to są wsparcie też dla seniorów, to, to są bezpłatne leki i teraz też bezpłatne leki dla dzieci do osiemnastego roku życia, dla seniorów i to tych programów jest bardzo dużo i tu każdy z radiosłuchaczy i każdy Polak, Polka mogą sobie porównać sami, czy w tej chwili po tych latach mają lepszy standard życia, czy gorszy. Czy mogą narzekać? Podejrzewam, że w naturze naszej Polaków jest jakieś tam zawsze narzekanie, że mogłoby być lepiej. No mogłoby być lepiej i mówię, gdyby nie te okoliczności zewnętrzne, to znaczy COVID i wojna na Ukrainie, podejrzewam, że w tej chwili byśmy byli już dużo dalej i szybciej byśmy się jeszcze rozwijali i doganialibyśmy tak zwaną starą Unię, Unię i, i te wszystkie kraje, które są na zachód od Polski. I, i dzięki temu byśmy po prostu jeszcze lepiej by nam się żyło jako, jako Polkom i Polakom właśnie w naszym kraju, bo dzięki tym programom widzimy, że młode małżeństwa też z zagranicy wróciło, no wiele tych małżeństw wróciło i tutaj podjęli pracę i pracują, bo, bo my wspieramy rodziny i to jest przykład, że nie to jest jakieś tam dla rodzin pomoc, tylko to jest inwestycja w rodzinę. Jeżeli będziemy inwestować w rodzinę, to Polska będzie się rozwijała. Jeżeli takich inwestycji nie będzie, no to możemy się spodziewać, że, że no znowu nastąpi jakieś tam Obniżenie standardu życia i, i, i młodsze pokolenie powiedzą, że no w Polsce źle się żyje i, i trzeba będzie emigrować. I, i to jest moja obawa, że gdyby opozycja doszła do władzy, to, to ten trend może się odwrócić. Prawo i Sprawiedliwość gwarantuje, że będziemy dalej kontynuowali te wszystkie programy wspierające, bo to, że wspieramy, to nie, że pomagamy, ale inwestujemy w przyszłość Polski, Polek i Polaków.
Mhm. Panie pośle, czas nas goni, więc ja mam jeszcze tylko jedno pytanie. Czy pana zdaniem referendum, które będzie zorganizowane, czy jest zorganizowane wspólnie z wyborami, będzie wiążące? To znaczy, czy odpowiednia ilość do urn wrzuci też te karty referendalne?
Panie redaktorze, osobiście uważam, że referendum będzie wiążące, bo to pozwoli każdemu rządowi negocjować w Brukseli jakieś tam zakusy, które by powodowały, <clears throat> nie wiem, relokację. Każdy rząd będzie musiał się liczyć z tym, że naród wyraził swoje stanowisko i, i to naród ostatecznie podjął taką decyzję, a nie inną. I uważam, że wszyscy, którzy pójdą na wybory i na referendum, powinni też głosować cztery razy nie przy referendum, bo to będzie gwarancją tego, że nie zostanie wyprzedany polski majątek, nie będziemy mieli nielegalnych migrantów przysyłanych do Polski i nie będzie prywatyzacji i także te, te wszystkie pytania zobowiążą przyszłe rządy do tego, żeby nie podejmować innych decyzji niż te, które były przyjęte w referendum.
Bardzo dziękuję dzisiaj za wizytę w studiu. Pan Mariusz Trepka, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, dzisiaj był naszym gościem. Państwa zapraszam oczywiście do urn wyborczych w najbliższą niedzielę. Panie pośle, dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.